Cześć, wybaczcie brak makijażu, ale dzisiaj to jest ten vlog z takich, wiecie, real life i pokażę Wam moje roślinki. Poczekajcie tam, bo po 10 minucie, bo już montowałam ten film, jest akcja z zamiokulkasem, która po prostu, ja tam zamarłam, więc jest akcja ratowanie. Zapraszam. Pierwsza maranta, ona jest ze mną najdłużej, bo jeszcze z poprzedniego mieszkania tutaj ze mną przywędrowała. Uwielbia wilgoć w powietrzu, więc trzeba ją często zraszać, może mieć stale mokre podłoże, więc też podlewamy ją dość często i niestety nie lubi mocnego światła. Jak ją tutaj przyniosłam do tego mieszkania, to postawiłam ją na początku w salonie, niedaleko okna i tak właśnie wygląda efekt, czyli wybarwione liście, które się lekko poparzyły nawet, powiedziałabym, tym słońcem i ona w ogóle przestała rosnąć. Teraz jak jest tutaj od kilku dni, no to dostała, słuchajcie, drugie życie. To są listki, które mają 2 dni, te malusie. Tutaj jest jeszcze jeden ten ogromny, który tutaj się za chwilę pokażę. No i słuchajcie, to ona się uwielbia płożyć, więc tak naprawdę ja ją sobie układam patyczkami, podpieram, ponieważ jak zabierzemy patyczki, no to puu, czyli ona idzie zupełnie, ona zupełnie się kładzie. Jeśli byście chcieli ją położyć, jak najbardziej, ona w salonie właśnie u mnie leżała, ponieważ tam tak ładnie była na podwyższonej doniczce i to pięknie zwisało. Ale no wiecie, jeśli chcecie sobie ją poukładać, to patyczki są zawsze mega pomocne. Ła, zjechałam kadrem. Tutaj tak samo ona zupełnie się po prostu porozwalała, a tak uważam, że wygląda najciekawiej. Możemy dowolnie sobie ją tutaj formować. Ten pięknotek tutaj to jest niedośpian. I z nim historia wygląda tak, że znalazłam takie dwa mocno zniszczone już w obi, których pewnie nikt nie chciał i nikt by już nie kupił, więc stwierdziłam, że dam drugie życie. Kupiłam dwa, wsadziłam do jednej doniczki, wygląda przepięknie. One ogólnie słyną z tego, że są dość ciężkie w uprawie, <laughs> więc oczywiście challenge accepted. I wstawię Wam teraz tutaj zdjęcie, jak on wyglądał, jak go przyniosłam, to było tydzień temu. Czy Wy widzicie, jak on się cudownie odwdzięcza za uratowanie życia i ile tutaj jest maleńkich zielonych listków? Dlaczego słynie jako trudne w uprawie? Ponieważ musi mieć bardzo cieplutko, nie może mieć żadnych przeciągów wiatrów, nawet dymu papierosowego i nie może mieć bezpośredniego słońca, ale jednak dobre oświetlenie, ponieważ jak będzie w ciemności, to będą traciły kolor liście i w ogóle nie będzie się rozwijał. Jak będzie za mocno na słońcu, to mu się wszystko poprzypala. Dodatkowo uwielbia, jak jest wilgotne podłoże, więc podlewamy 2 razy co 2 dni i spryskujemy go dookoła, ponieważ on uwielbia, jak jest, najlepiej byłoby mu w ogóle w szklarni. No ale słuchajcie, no wcale to okazało się nie jest takie trudne. Stoi sobie tutaj na środku pokoju na stoliku. Jak minie to słońce poranne, to wstawiam go właśnie gdzieś tam i wtedy mam mega dużo światła rozproszonego, już nie typowo promienie słoneczne. No i powiedzcie, cudo. One najładniej wyglądają, jak są malutkie, jak idą w górę, To już nie są takie efektowne, więc tutaj będziemy ustrzykiwać te nowe pędy. Jak ustrzykniemy tutaj te nowe pędy, nowe listki, to on zacznie się rozkrzewiać i zacznie iść tutaj sobie na boki i będzie większy wszerz. Więc taki jest plan. Jak oczywiście znowu za bardzo pójdzie, to możemy go przyciąć, ukorzenić, wsadzić tutaj, żeby on się zrobił taką ładniejszą kopułką. Ja jestem w nim zakochana, uważam, że jest po prostu przecudowny. Tutaj jest panienka, która odpowiada za cały tropikalny klimat w mieszkaniu. To jest taka, wiecie, typowa palma areka oczywiście. Znana, uwielbiana, przepiękna. Najważniejsze dla niej jest to, żeby ją zraszać co 2-3 dni. Ona uwielbia zraszanie i wtedy mamy piękne liście. Powinna mieć rozproszone światło, więc najlepiej jest jej jak tą białą zasłonę przysłonię delikatnie, zwłaszcza jak są teraz mocne słońca z rana. To jest też od wschodu, więc ona tutaj nie jest aż tak mocno przypalana, ale widać to tutaj, że w miejscach, gdzie faktycznie jest najwięcej słońca, to ona, już tutaj nie aż tak, gdzieś tu były takie końcówki. O, tutaj widzicie je. Takie sucholce. I one właśnie pojawiają się zazwyczaj od tej strony, gdzie ma za dużo słońca z rana. Więc no, trochę się z tym pogodziłam, bo często po prostu potrzebuję sobie, wiecie, dużo światła wpuścić, więc nie zawsze są te białe zasłony tutaj. Ale te miejsca od tej po prostu wyglądają przepięknie i ona też się super rozrasta. Co ciekawe, największy wzrost tej palmy założyłam w momencie, kiedy wyjechałam na 2 tygodnie na wakacje i ona była wtedy w sypialni, obok grzejnika. Niestety bez światła, co w ogóle zaprzecza jakimkolwiek teoriom na temat tego, że rośliny potrzebują do wzrostu światła. Ponieważ mieszkamy na parterze i tutaj nie było jeszcze rolet zewnętrznych, więc nie chciałam, żeby ktokolwiek, wiecie, widział, czy ktoś jest w domu, czy nie, więc były zasłonięte zupełnie zasłony. Przyjechałam, ona była tutaj też bez podlewania i były 3 nowe liście. I ja po prostu jak to zobaczyłam, to padłam, a wierzcie mi, że nigdy więcej tych liści takich nowych, zielonych tutaj nie widziałam. Ona już rośnie tylko jakby wydłuża te, które ma. Ona chyba się cieszyła, że mamy nie ma w domu i po prostu tutaj, wiecie, hulaj dusza. Co jeszcze można nie powiedzieć? Aha, podlewamy ją wodą, która jest albo odstana, albo przygotowana, bo ona nie lubi tej wody takiej prosto z kranu, za dużo wapna. I wtedy mogłoby być kiepsko. A tak to jest. Jest tutaj moją chyba największą ozdobą salonu. Tutaj też widzicie gwiazdę kolekcji, czyli Kalatea. To jest akurat Kalatea Medalion. Jest przepiękna. Wygląda, jakby ktoś ją malował ręcznie. Ja dosłownie, jak ją zobaczyłam, pamiętam w W Castoramie. To się zastanawiałam, czy to naprawdę jest prawdziwe, czy to czasem nie jest sztuczny kwiat, bo jest tfu, tfu przecudowna. I od spodu te purpurowe kolory, coś pięknego. Nie lubi przeciągów. Teraz Wam odsłoniłam, żeby było tutaj jasno, ale normalnie tutaj jest cały czas zasłona. Nie lubi też zimna, dlatego stoi pod grzejnikiem. No i odwdzięcza się naprawdę wow. Dodatkowo kalatea nazywana jest też rośliną modlącą, ponieważ się rusza. Czyli jak jest ciemno, to delikatnie składa swoje liście w górę. Tak samo jak maranta. I Monstera Monkey Mask. Ona mi się najmocniej rozrasta. Tutaj właśnie jest na... O, tak. Ona uwielbia, jak ma coś, po czym może się piąć w górę. Zdecydowanie bardziej wtedy się rozrasta niż w dół. Dodatkowo uwielbia zraszanie, ponieważ jest rośliną totalnie tropikalną, w lasach deszczowych, więc ona uwielbia, jak jest mokro i wilgotno, ale nienawidzi bezpośredniego słońca. Rośnie głównie, ona się płoży w cieniu drzew, więc musi być w półcieniu takim jak ma tutaj. Absolutnie nie, już nie zniosłaby tego tak jak palma areka. Ale za to podłoże musi być niestety w miarę suche. Nie może tam być mega wilgoci, czyli podlewamy ją, jak faktycznie wkładamy palucha do ziemi, czujemy, że jest bardzo sucho. Wtedy ją podlewamy i się pięknie odwdzięcza. Co trochę jest tutaj po prostu nowy listek. Jak ona mi pójdzie za bardzo do góry, to ja myślę, że albo gdzieś tutaj ją przytnę, widzicie, bo ona się tutaj kładzie, albo tutaj i wtedy ją korzenię, albo gdzieś tutaj nawet niżej i albo komuś ją podaruję wtedy, albo do nowej doniczki. I tutaj ten pęd też bardzo szaleje, tak na wzdłuż idzie w stronę pokoju. Też nie wiem, czy tak tego chcę, albo ją damy na jakiejś podpórce, chociaż ona nie bardzo. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy ona w ogóle jakby się tu położyła, to w sumie byłoby pięknie. No zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj <laughs> sytuacja jest dynamiczna. Fittonia. Fittonia najpiękniej wygląda, jak jest malutka. Ja kiedyś miałam taką w swoim mieszkaniu jeszcze w Wieluniu w pokoju na parapecie. Ona jak się rozrasta, już niestety nie jest taka piękna, bo tutaj się robią nam długie bardzo łodygi. Jak one są śliczne też, jak się tak płożą, jak są naprawdę takie maleńkie, maleńkie, ale ta jest urocza. Też była ostatnia, też kupiona została w Obi. Nie lubi też dużo słońca, więc idealnie się sprawdza tutaj koło łóżka, gdzie nie ma ani okna, ani nic takiego i ona wtedy się super rozwija. Dodatkowo jeszcze jest, <laughs> kupiłam drugą ostatnio. Jak zobaczyłam jej szalone kolory, mówię, Boże, co to za tropiki, wakacje i jakiś drink tropikalny. I nie mam do niej jeszcze doniczki. Więc nie wiem, tutaj mi ona za bardzo nie pasuje, ale gdzieś jej znajdę miejsce, na pewno gdzieś będzie, może w kuchni myślałam. No jest to po prostu ubarwienie jest sweet. Piękne.
Tutaj w kuchni stoi zamiokulkas, z tym, że są z nim problemy. Ogólnie wcześniej był na parapecie wschodnim, było mu tam za jasno i tutaj liście były zupełnie pożółkłe, więc przekopałam go, chociaż to nie jest polecane, bo zamiokulkasy lubią mieć ciasne doniczki, ale wyciągnęłam, żeby sprawdzić, co się dzieje, jakie są korzenie i były delikatnie od dołu podgnite, więc zrobiłam mu prysznic, wycięłam te korzenie, nie udało mi się go schować z powrotem do tej małej doniczki, więc dostał większą i słuchajcie, jest pleśń, więc jak to zobaczyłam, to miałam chwilową totalną <laughs> załamkę i na początku wzięłam z góry tą całą pierwszą warstwę ziemi, wyrzuciłam, to nic nie dało, znowu jest pleśń i nie wiem, czy mu tutaj jest za ciemno, czy chodzi o to, że ta ziemia, coś jest to nie tak z tą ziemią, ona non stop jest wilgotna, więc dzisiaj znowu będzie wysadzany, kąpany i dostanie ziemię totalnie lekką, totalnie przepuszczalną, wymieszaną z keramzytem i zobaczymy, co będzie, bo naprawdę mi go szkoda, on jest ze mną rok. Był taki malutki i no, będziemy go ratować. Miałam powiedzieć, że wątpię, że jest mu za ciemno, ponieważ zamiokulkasy sobie nawet radzą w łazience, która nie ma okna. Więc ewidentnie chyba coś jest z tą ziemią. Nie przelałam go, podlałam go tylko raz po przesadzeniu. To było 2 tygodnie temu, więc dziwna sprawa naprawdę. I ma tutaj na dole, może odpływać woda nadmiar, więc... Tutaj na zewnątrz to wygląda totalnie po prostu okropnie fuj. Rękawiczki jednorazowe i tą ziemię chowam do foliówki, żeby gdzieś tam czasem nie wymieszać jej z ziemią, która będzie później używana jakaś, żeby te zarodki pleśni się nie dostały. No i dostanie po prostu mega lekkie podłoże. Zobaczymy. Słuchajcie, tutaj nie wiem, co mnie podkusiło, żeby akurat ustawić aparat i to nagrać. I jak wyciągnęłam te korzenie i zobaczyłam to, widzicie to, jak rozwalone jajko, po prostu totalnie bulwy się zniszczyły. I ja tutaj zamarłam. Nie myślałam, że przy pierwszym vlogu będzie tyle emocji, to niestety negatywnych. Ziemia w doniczce była tak turbomokra, że rozmiękczyła mi bulwy i podczas wyciągania te bulwy nie przetrwały. A zamiokulkas bez bulwy niestety nie przeżyje, bo on sobie tam gromadzi całą wodę. No i jest nauczka dla mnie, lekcja dla Was. Jest mi mega <laughs> smutno, bo została jego połowa i to ta mniejsza. Ona sobie pójdzie do łazienki. Zaraz jadę do Leroy po małą doniczkę i go tam schowam, a z tych części może, nie wiem, spróbuję z liści go rozmnożyć, ukorzenić. Mega, mega smutna sprawa, no. Niestety, ziemia nie może być absolutnie taka mokra i trzeba mega uważać przy przesadzaniu go. Tutaj tak to wygląda. Powinna być taka bulwa na samym dole. Tutaj są dwie zrośnięte akurat ze sobą, więc tyle się jego ostanie. Dostanie mniejszą doniczkę i będzie stał w łazience. No, słuchajcie, taka nauczka. Przesadzanie zamiokulkasa zawsze trzeba uważać, a już zwłaszcza jak było to zbyt nasączone wodą, bo normalnie taka bulwa jest Twarda, więc nic się jej nie dzieje, ale tamte były bardzo mokre i podczas przesadzania się rozwaliły. Tutaj z emocji nie nagrał mi się dźwięk, bo przykryłam sobie mikrofon, ale <laughs> mówię o tym, że nie odpuszczę i nie byłam w stanie po prostu wyrzucić go do kosza, więc robię mały eksperyment i mówię też o tym, że on i tak by nie przetrwał, nawet gdybym go teraz nie przesadziła, ponieważ tam był tak przelany i była taka wilgoć i tak zbita ziemia, no że tam było wszystko zgniłe. Miał zdecydowanie nadmiar wody, bulwy były zgnite i korzenie zgnite. I teraz <laughs> wycinamy to, czyli te wszystkie miejsca, te korzonki, które są po prostu do, no jak szlam. I damy mu szansę. Słuchajcie, natura nieraz mnie zaskakiwała, <laughs> więc wsadzę go z tymi wyciętymi, obrzydliwymi korzeniami do ziemi. Znalazłam doniczkę. Taką. Wyparzyłam ją, zdezynfekowałam. Zobaczymy. Tamtego wsadzę w oddzielne, tego, któremu zostały bulwy, a tego tutaj. No najwyżej po prostu on tego nie przetrwa, ale damy mu szansę. Może się, skoro bulwa się potrafi zbudować z samego liścia, to może tutaj się odbuduje. <laughs> Zobaczmy. Ok, dostał ziemię lekką, wymieszaną z uniwersalną i z keramzytem. Do góry jest tylko ta lekka. No i zobaczymy. Podleję go dosłownie 50 wody, <laughs> odrobinką i tylko tu w środku. No i zobaczymy. Jego możecie naprawdę podlewać raz nawet na miesiąc, jak go podlejecie, to się nic nie stanie, bo on właśnie całą wodę gromadzi w tych bulwach, no ale myślałam, że po prostu podczas przesadzania trzeba jednego porządnie podlać. No i on tego nie przeżył. Miał za wilgotno. Zobaczymy. Tak, pojechałam po doniczkę na zamiokulkasa i skończyłam tutaj ze skrzydłokwiatem, na którego już długo polowałam, a ten jest przepiękny. Będzie w sypialni, ponieważ oczyszcza powietrze i super się z nim śpi, <laughs> więc jest. A doniczki nie kupiłam na zamiokulkasa, bo nie było żadnej wodnej małej. Fajne klimaty tam mam. Tak, tak cichutko. I tutaj mamy jeszcze goździki. Zaraz dostaną swoją doniczkę. I w ogóle jest tutaj dzisiaj trochę roboty jeszcze takiej poza roślinami, wiecie, domowymi, to na ogródku wszystko muszę poprzesadzać. I oprócz tego, że ma piękne te kwiatostany już, to słuchajcie, tutaj są maluszki, z których będą, no wyostrz się, z których będą kwiaty. Zobaczcie, ile ich tu jest. Raz, dwa, trzy. Więc przepiękny. I cena też ma super. O, jeszcze tutaj. Bo 40 zł. Boże, co ja gadam, 20. Ja już dzisiaj nie wiem, co ja mówię. 20 zł.
Docelowo będzie stał sobie właśnie tutaj w sypialni w rogu. On też nie lubi dużego nasłonecznienia, więc tak jak ja śpię sobie przy zasłoniętych zasłonach, wybaczcie, że są jeszcze niewyprasowane, to będzie mu tu idealnie. No i właśnie to oczyszczenie z toksyn powietrza świetnie się sprawdzi. On lubi spryskiwanie, lubi wilgoć, więc też... O, to mi coś... Więc też warto go postawić na jakiejś podstawce z kamyczkami wypełnionej wodą. No i doniczkę musi dostać, jakąś taką ładną, pewnie boho plecioną, <laughs> jak zwykle. Super wygląda, myślę, bo jest naprawdę spory. Ekstra. Przymierzyłam mu boho koszyk, <laughs> który stoi u mnie na szafie. No, tylko musi być mniejszy troszeczkę, ale myślę, że będzie wyglądał czad. No i słuchajcie, musiałam w ogóle, jak byłam w tym to była dostawa. Było wszystko jeszcze na paletach i zobaczcie tą przepiękną kalatę. Stwierdziłam, że nie mogę kupić jej dla siebie, bo już po prostu przegnę pałę, Błażej mnie wyrzuci z domu. Ale nie mogłam bez niej wyjść, więc to jest prezent <laughs> dla Martyny. Pewnie jak już wrzucam ten filmik, to już go dostała, więc mogę śmiało o tym mówić. To jest po prostu cudo. Pewnie tak się nie powstrzymam i kiedyś jeszcze taką sobie kupię, ale na razie ja skrzydło kwiat, a ta ślicznotka na prezent. Mam też tutaj zapas doniczek, bo non stop po prostu czegoś brakowało. Zawsze mało plastikowych doniczek, dużych, małych. Tymianek i właśnie te donice. One są super w Leroy, są bardzo, w ogóle nawet ładnie wyglądają, jak są same. Plastikowe, te malutkie kosztują około 2 zł, te większe 3 i te największe, które mają niecałe 30 cm, 25 chyba. Za chwilę tutaj wydostanę, kosztują 5 zł, więc super. I tu jeszcze takie długie na właśnie te goździki, na zioła i jeszcze na zioła, które są dwuletnie i wieloletnie. Mam tam pod spodem taką ładną ceramiczną doniczkę. I nawóz do roślin zielonych, pałeczki. Tutaj są właśnie te doniczki. One spoko wyglądają, tylko jedna ich wada jest taka, że są ciemne, więc też przyciągają mocno słońce i szybciej się z nich woda wyparowuje niż na przykład z białych. No ale już zaczęłam od ciemnych, zresztą bardziej mi tutaj pasuje wszystko, co jest ciemne niż białe, więc trudno. Ewentualnie na wielkie upały można je czymś okryć. I tu jeszcze chciałam wam pokazać mięty. Obok stoi lawenda, bo już raz mi zaatakowały miętę mszyce i po prostu się mega zdenerwowałam, a lawenda odstrasza je. Tu jest mięta pomarańczowa i mięta czekoladowa. Pachnie cudownie! Żagwin ogrodowy. Jeśli szukacie czegoś na balkon, co będzie długo, pięknie wyglądało i co chwila po prostu wypuszcza nowe kwiatuszki i się pięknie rozrasta, to polecam. Tu jest jeszcze taka dzidzia, ale nie mam pojęcia, jak się nazywa, więc jak wiecie, to dajcie znać na dole. I miętka. Przesadzona miętka. Pięknie tutaj wygląda. I jak pachnie, po prostu jak się nią potrzęsie, to jest tak cudowny zapach.
Goździki, jakie zobaczyłam, to po prostu momentalna miłość. Przepiękne, różowe, to są chyba nawet dwie odmiany, ale one tutaj mają mnóstwo pąków i będą długo, długo ozdobiły tutaj ten kątek. Efekty wczorajszej pracy. Innym razem może o tych wszystkich uprawach, bo ten filmik będzie trwał już mnóstwo czasu. Tutaj są zioła i brateczki, <laughs> czyli mam do nich taki sentyment i one też podeszły tutaj, po prostu tyle wypuściły nowych kwiatów. To są pierwsza roślinka w ogóle kolorowa, ozdobna, jaką kupiłam na ten ogródek i mam taki sentyment do nich, chociaż nie za bardzo mi pasują, na razie stoją tutaj gdzieś sobie w rogu. Służyły mi też jako przyciąganie pszczół do wodopoju. No, bratki to jednak, wiecie, legenda. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki vlog, taki, wiecie, prawdziwy, spontaniczny, bez szykowania się, bo całkiem fajnie się go kręciło, chyba troszeczkę aż się za bardzo rozgadałam, więc napiszcie na dole i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.